Jesteśmy dzisiaj w Uniwersyteckim Szpitalu Dziecięcym w Krakowie. Przyjechaliśmy z mnóstwem maskotek, które przynieśli na stadion nasi kibice na mecz z Rakowem Częstochowa. W tych maskotkach jest dużo dobrej energii, dużo waszego wsparcia, naszego wsparcia biało-czerwonego i ono zostało wyrzucone na murawę, a teraz trafi do dzieci.
Wielkim zaszczytem jest dla mnie trzymać mikrofon z tym wspaniałym logo naszej ukochanej drużyny, przede wszystkim hokejowej, ale również piłkarzy szanuję jak nie wiem. A tutaj dzisiaj wspaniały dzień, dzień szpitala, który chyba ma dać zapomnieć trochę o sprawach chorobowych i pokazać, ile ludzie dla siebie fajnych rzeczy są w stanie zrobić.
Bardzo dziękujemy kibicom za wsparcie. Dostaliśmy bardzo dużo prezentów tutaj dla dzieci. Myślę, że, że rozdamy je dużej, dużej grupie dzieci. Myślę, że na pewno przydadzą się te misie i na pewno dzieci będą z nich zadowolone. Jeszcze raz dziękujemy za wsparcie w niedzielnym meczu.
Ale proszę Państwa, na razie te misie trzymam w rękach ja, ale prawda jest taka, zresztą to powiedziałem pani rzecznik parę minut temu, że taki miś dany we właściwym momencie małemu pacjentowi robi prawdziwą zmianę. Chcę, żebyście Państwo wiedzieli, że te misie trafią do naszych pacjentów. Będziemy to, za chwilkę te misie będą roz-, roznoszone. I bardzo też chciałem przy okazji powiedzieć wszystkim, podziękować wszystkim osobom, nie tylko które zbierały te misie, ale które będą roznosić po oddziałach dla naszych pacjentów te misie, że robią naprawdę robotę, która ma, która ma znaczenie i przynosi dzieciakom wielką radość.
W misiach tych przyjechało bardzo dużo dobrej energii, pozytywnych wibracji. Te misie zaraz trafią do dzieciaków na oddziały. Dzieciaki się będą do nich przytulać i razem z tymi przytulasami będzie płynąć do nich dobra energia i uśmiech od naszej biało-czerwonej społeczności.
For me, it's really important to come here, uh, of course, as players, but also as club, to show our help. And uh, the most important we can do is to give a smile to the kids. So of course, we wanna come here, and uh, I'm really proud for the club's behalf and uh, my own person that we come here and help. And for me, I really look forward to be here.